Witam wszystkich w tutorialu do gry FIFA Manager, w którym pokażę to, jak wykonać twarze dwa D do tej oto gry. Więc zaczynajmy. Oczywiście, żeby wykonać taką twarz, to musimy mieć zdjęcie piłkarza, tego, którego chcemy zrobić. Hmm, ja wykonam zawodnika drużyny Paris Saint-Germain. Pierwszy lepszy niech będzie, Menes. Okay. Widzimy, zdjęcie jest dobrej jakości, nawet bardzo dobrej. Okay, zapisujemy. Okay. Zdjęcia te <clears throat> będziemy obrabiać w programie GIMP. Jest to darmowy program, bardzo prosty w użyciu. Nie będziecie mieli kłopotu z jego pobraniem. Otwieramy nasz obrazek. A więc pierwszą rzeczą, którą należy wykonać, to kadrowanie obrazu. Na przyborniku jest to ta ikonka. Tu zaznaczymy obszar obrazka, który będziemy widzieć w grze. Zaznaczamy stały i wpisujemy tutaj wartość jeden kropek jeden oraz zaznaczamy <clears throat> wyśrodkowane linie. I teraz możemy, możemy już zaznaczyć. Widzimy, obszar, który zostanie usunięty, jest trochę ciemniejszy, ten, który się zachowa, jest jaśniejszy. Ta wyśrodkowana linia pomoże po prostu w wyznaczeniu środka obrazu. Środkiem mojego tego zdjęcia jest po prostu środek szyi. Tak, żeby to ładnie wyglądało, żeby na przykład głowa nie była całkowicie po lewej stronie albo po prawej. Teraz jeszcze tak na oko to jest gdzieś tutaj by było dobrze tak. Jeszcze wyrównać. Może to być. I po zaznaczeniu tego obszaru po prostu klikamy lewym przyciskiem myszy na ten jaśniejsze pole. I został nam tylko ten obszar. Teraz <clears throat> skopiujemy tą warstwę, wkleimy jako nową, czyli prawy przycisk myszy, duplikuj warstwę. Mamy teraz dwie warstwy tego samego piłkarza. I będziemy pracować na tej pierwszej. Wchodzimy w kolory składowe, mikser kanałów. Zaznaczamy monochromatyczny i ustawiamy suwaki na taką wartość, aby tło za piłkarzem było białego koloru.
Ale musi być to biały kolor, a nie odcień białego. Ok. To będzie tak wyglądało. O. Teraz wchodzimy w kolory, odwrócenie wartości. Wybieramy pędzel. Jest na klawiaturze jest to skrót P. Ja się właśnie posługuję skrótami klawiatury. I tryb miękkie światło. Skalę trochę większą dajmy. No, sześć, trzy, czterdzieści dziewięć może być. Okay. Większy rozmiar pędzla. Okay. Ustawiamy, aby kolorem pierwszoplanowym był kolor biały. No. I zamazujemy włosy na kolor biały. Chodzi tylko, żeby to część włosów została zamalowana biało. Z tą to możemy zrobić tak. Tryb zwykły pędzla. No już zwyczajnie zamalować. Tutaj należy zamalować tak ucho, dość większym odstępem, prawda? Chodzi tu tylko, aby włosy były dokładnie wymazane. Kiedy to zrobimy, należy skopiować tą warstwę. Możemy to zrobić edycja skopiuj, albo po prostu nacisnąć kontrol plus C. Teraz klikamy lewym przyciskiem na tą warstwę. Teraz prawy przycisk, dodaj maskę warstwy i zaznaczamy czarna, pełna przezroczystość. I dodaj. <clears throat> Teraz wklejamy tą naszą warstwę skopiowaną, edycja wklej albo kontrol plus V oraz kontrol plus H. Tą warstwę możemy już usunąć, ponieważ nie będzie ona nam już potrzebna. Widzimy, jak usunęło się nam tło. Teraz wybieramy z przybornika zaznaczanie ze ścieżki bądź zaznaczanie odręczne. Ja wezmę to. Przybliżamy obraz. Gdzieś do czterystu procent na to. I objeżdżamy koszulkę piłkarza razem z jego szyją i uchem. Należy to robić bardzo małymi kreskami. Takimi o.
Kiedy już to zrobimy, naciskamy Enter. Wchodzimy w zaznaczanie zmiękcz i wpisujemy dwa. OK. I klikamy Delete albo edycja wyczyść. Teraz zaznaczanie nic. I z drugiej strony tak samo robimy. Zauważmy, że obrazek można bez problemu tak przesuwać za pomocą kółka w myszy. Po prostu naciskamy je i ruszamy myszką obrazek sam, bez przyciągania tych poziomic, przesuwa się. Enter, jeszcze raz zaznaczanie zmiękcz, dwa, OK. Ostatnią rzeczą, którą zrobimy w tym etapie, to usunięcie tych, tych resztek tła. Tego wybieramy pobieranie koloru albo naciskamy O na klawiaturze. Klikamy lewym przyciskiem na miniaturkę tego kolorowego obrazka i naciskamy, pobieramy kolor tło. Jakbym kliknął na przykład tutaj, to by się pobrał akurat ten kolor skóry, ale mi potrzebny jest kolor tła. I teraz prawy przycisk na to i zastosuj maskę warstwy. Wybieramy pędzel, tryb wymazanie koloru. Wybieramy teraz małą skalę z miękkimi bokami. Nie wiem, jak to się nazywa dokładniej. I po prostu objeżdżamy włosy, usuwając te niedokładności.
Tło zostało usunięte. Teraz należy zeskalować obrazek do takich wymiarów, jakie potrzebne jest w grze, czyli sto sześćdziesiąt. I przeskaluj. Wchodzimy w filtry, uwydatnianie, maska wyostrzająca. I co tu można powiedzieć? Najłatwiej to powiedzieć, <clears throat> żeby ustawić suwaki na taki poziom, aby zdjęcie po prostu ładnie wyglądało. Ja to stosuję zazwyczaj pięć, promień pięć, rozmiar pięćdziesiąt i próg zero. Naciskam OK. Teraz wchodzę w filtry, uwydatnianie, wyostrzanie. I tu tak samo jak przy masce wyostrzającej. Wybieramy taką wartość, aby nasz obrazek wyglądał jak najlepiej. Ja wybiorę tu trzydzieści pięć, niech będzie. OK. Filtry, uwydatnianie, wygładzanie. I teraz opcjonalnie, już nie musi być konieczne, szum, szum H S V i OK. Wchodzimy w zaznaczanie rozmyte, stawiamy wysoki próg i klikamy na tło. Teraz wchodzimy w zaznaczanie odwróć, albo naciskamy kontrol plus I oraz obramuj i wpisujemy wartość siedem. Ustawiamy, aby kolorem pierwszoplanowym był kolor czarny. Powiększamy obraz i wchodzimy w szybką maskę. To jest taki mały kwadracik tutaj. Naciskamy i objeżdżamy dookoła koszulkę naszego piłkarza. Tak, wychodzimy z szybkiej maski, z filtry rozmycie, rozmycie Gaussa, wartość dwa, OK, i zaznaczanie nic. Ostatnią rzeczą, która nam została, to dodanie cienia, światło, rzucanie cienia. Jaki tutaj wybrać cień? Każdy lubi inny, ja to preferuję taki trzy, trzy, cztery, dziewięćdziesiąt i odznaczamy dopuszczalne powiększenie. Klikamy OK. Jest to mały, cienki i mocny cień. Ciemny. Okay. Ostatnią rzeczą, która nam została w zakończeniu całości tego zdjęcia, to zapisanie jego. Czyli wchodzimy w edytor.
Szukamy naszego piłkarza. Menes. Jeremy Menes. Ten z Romy. Wchodzimy w wygląd jego i kopiujemy jego nazwę, czyli zaznaczamy to i Ctrl plus C. OK. Plik zapisz jako. Nazwa. Po prostu zaznaczamy to, co było i naciskamy Ctrl plus V. No i wchodzimy w moje dokumenty, FIFA Manager jedenaście, Graphic, Portraits, Players, sto sześćdziesiąt na sto sześćdziesiąt. No i zapisujemy to w tym folderze. I sprawdźmy, czy dobrze się zapisało. Okay. To ten Menes chyba był w A S Roma. Tak, gdzie on tu był? Menes jest. Menes. Widzimy, że się zapisało. Także jak widzicie, może ten sposób robienia twarzy wydawać się bardzo trudny, może nie bardzo trudny, ale naprawdę, jeżeli opanujemy go, to zdjęcia będziemy robić bardzo łatwo, w bardzo szybkim tempie. Przede wszystkim nasze zdjęcia będą miały bardzo dobrą jakość. A więc dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.